Of your love, don't make me tell you again. Love, love, love.
Defisto, jeżeli słuchasz tego nagrania, jesteś prawdopodobnie ostatnią osobą, która przeżyła wojnę nuklearną. Nie mam dużo czasu, muszę mówić szybko. Najważniejsze to, żebyś znalazł schronienie. Potem może być za późno. Odezwę się za kilka dni, muszę uciekać.
O rany. Gdzie ja jestem? Co to za świat? Tutaj kompletnie nic nie ma. Sama ziemia. Żadnej trawy, drzew, zwierząt, wody. Rany. Co ten głos mówił w mojej głowie? Wojna nuklearna? Czy ten świat jest efektem wojny atomowej naprawdę? Tylko ja przeżyłem. Co on powiedział? Szybko schronienie znaleźć. O rany, co tutaj może mnie czekać w nocy? Lepiej zbiorę te pozostałości drewna. Może chociaż do czegokolwiek mi się to przyda. Jakieś pozostałości domów? Boże, co tu się dzieje? W ogóle, czy mam coś w plecaku? Jest namiot, jest łóżko. Dobrze. Nie jest tak źle. Będziemy gdzie spać, <laughs> mieli spać, moi drodzy. Witam was bardzo serdecznie. Oczywiście jestem Defisto. Jednak jestem w... Zaraz wam pokażę. W skinie villagera. Ma to swój powód, o czym się wkrótce przekonacie. Witam was bardzo serdecznie w nowej, nowiutkiej serii, która jest, moim zdaniem, będzie epicka, będzie genialna, genitalna, jak już to pewnie parę razy słyszeliście w moich odcinkach. Mamy świat postapokaliptyczny, była wojna atomowa, wiecie, wszędzie latały bomby atomowe, bum, bum, bum i wszystko spłonęło, nie mamy nic, nie mamy zwykłych roślin, nie mamy drzew. Oczywiście możemy wyhodować drzewa, jak jakimś cudem <laughs> zdobędziemy sadzonkę, ale raczej to będzie niemożliwe. Nie mamy raczej zwierząt też i oczywiście nie mamy wody, co jest cholernym problemem, bo jeżeli byśmy chcieli sobie w jakikolwiek sposób wyhodować jedzenie, którego notabene też nigdzie nie ma. <laughs> Znaczy, woda gdzieś jest na pewno. Tego jestem pewien, ale znaleźć ją będzie dosyć trudno. Tak więc ruszmy najpierw w kierunku tych domków, w zasadzie ruin domków i zobaczmy, może coś tam się uda nam znaleźć. W sumie tu jest tylko ogień i trochę kobla. Bardzo nieinteligentnie. <laughs> Kurczę, już jest 13 w nocy. Wow, netherrack. Aha, bo ogień się palił po prostu. No, taka tam ciekawostka. Tutaj nic nie ma, może w tym drugim coś się uda nam znaleźć. Generalnie powiem wam, że seria mi się... To jest mój pomysł. Nie chwaląc się oczywiście. I zbierzemy te pochodnie, bo kurczę, jak się zrobi noc, to będzie niebezpiecznie.
Jak już powiedziałem, pomysł jest mój i sądzę, że jest dosyć fajny. Grać się będzie już od początku dosyć trudno, a im dalej w grze, tym będzie coraz trudniej. A to będzie związane z tym, że będę... A zresztą sami zobaczycie, nie będę wam zdradzał, co tu się będzie działo. Kurczę, chciałbym znaleźć jakikolwiek domek, w którym będzie nie mogę tak biegać. Gdzie będzie jakaś skrzynka w tych ruinach. Gdzie znajdziemy chociaż trochę jedzenia. Jedzenie jest nam niezbędne, żeby przeżyć w tak trudnych warunkach. Tam powinna być skrzynka chyba, w tamtym domku. I od razu was ostrzegam, że to, że mam taki krótki zasięg widzenia, w zasadzie jest chyba na normalu, po prostu nie jest na dalekim, tylko jest na normalu. Też jest specjalnie, bo wiecie, wojna postapokaliptyczna, tutaj się wojna postapokaliptyczna, świat postapokaliptyczny po wojnie atomowej, atmosfera się zmienia. Po prostu nie widać wszystkiego, co tam jest dalej. Jest skrzynka, patrzcie. O kurde, to się nazywa szczęście. To jest naprawdę cholerne szczęście, że znajdujemy nasiona. Czy nasiona mogą wyrosnąć sobie tak po prostu na... Kurczę, nie pamiętam. Spróbujemy zasadzić. Byłoby cudownie, gdyby się udało je zasadzić na po prostu normalnym gruncie, bez wody. W zasadzie gdzieś by trzeba było jakiś obóz rozbić. Może jeszcze tutaj... Tu jest w sumie dosyć dużo tych pozostałości po drzewach. Widzicie w ogóle, wiecie, wojna atomowa, bomba wybuchła i wszystkie liście zmiotła, wszystko spaliła, nic nie zostało. Domy... Pff. Tak się składa, że nawet ten skin... Zupka. Świetnie, no po prostu parę razy <laughs> próbowałem sam dla siebie zagrać na tym, co tutaj stworzyłem i generalnie znajdowałem na przykład nić, albo oko pająka, albo inne równie <laughs> użyteczne rzeczy. A tu kurczę samo jedzenie się znajduje, więc jest całkiem nieźle. Boję się tej nocy, bo naprawdę w nocy tu mogą wyjść całkiem nie... No właśnie, redstone. Cholernie potrzebny mi teraz jest redstone. Myślę, że na razie sobie tutaj zostaniemy. A w sumie mam namiot, więc może jakiś obóz rozbijemy, będzie bardziej postapokaliptycznie, ale oczywiście przy takim domku, żeby było bezpieczniej. Dobra, tu mamy jakieś zejście do podziemi, tak więc jak widzicie, naprawdę teren jest bardzo nieprzyjazny. Nie ma nic, nie ma gdzie się schować, tak więc namiocik, łóżeczko, to zostawimy tutaj. Klik. Chciałbym dodać sobie łóżko i czy mogę też... Nie, nie remove, remove, nie remove. Jak mam dodać łóżko? Szkurde, no.
Jak to się robiło? Cholerka. Clear. No dalej, bo zaraz przyjdzie noc, a ja chcę iść pójść spać. No. A ja bym chciał skrzynkę tam włożyć. Dobra, skrzynkę się udało. A łóżko? A łóżko. A może na shifcie? Noż ty... Cholero mała. A może z drugiej strony spróbuję włożyć. Nie mam pojęcia, czy to coś by miało dać. No serio. Ej, niedobrze, robi się noc. Dobra, mam pomysł lepszy. Ten namiot to jest w ogóle kiepski pomysł. Wiecie, to jest pozostałość po... Nie wiem po czym, ale słońce zachodzi. Pięknie w ogóle to wygląda. W takim postapokaliptycznym świecie. Schowamy się jako tako tutaj. Postawię sobie łóżeczko. I zabudujemy się trochę, ale jeszcze bym potrzebował... O, tego. To nam się bardzo przyda. I się zabudować szybko, bo w nocy tu może być świetnie, <laughs> bardzo niebezpiecznie. Już jest za chwilę dochodzi 19, jak widzicie na tym moim cudownym zegarku w lewym górnym rogu ekranu. Słyszę złe dźwięki. Nie lubię tych dźwięków bardzo. Jakiś dach prowizoryczny. Kurde, żeby mi tego drewna starczyło. Hop, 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 hop. Dobra, starczy, świetnie. Będziemy mieli niejaki widok na to, co się dzieje na zewnątrz przez te szybki. Dobra, nie chciałbym, żeby mi coś z góry skoczyło. Czerwone niebo. To jest zły znak. Tu też postawimy na wszelki wypadek i pochodnie. Tu pochodnie, tu pochodnie. I skrzyneczki też sobie postawimy. Pomyślmy nad podstawowymi, więc jakimiś narzędziami. Kilof. <laughs> Kilof to jest podstawa, najbardziej podstawowa rzecz w każdym minecraftowym survivalu, nawet takim postapokaliptycznym. Show receipts. Czy ja wyłączyłem tutaj takie cudo? Dobrze. Bo wiecie, wszystko przygotowywałem, więc musiałem sobie zobaczyć, czy na pewno wszystko jest uszykowane. Miseczkę schowamy, bo a nuż znajdziemy jakąś krowę albo coś takiego. W sumie? A niech będzie hard. Bądźmy prawdziwym defisto. Off! Hej, amazing! Tego się naprawdę nie spodziewałem. Aczkolwiek boję się tam trochę schodzić bez drewna. Okej. Hops. Co to jest? Fuck! Nie! Nie! Jaki cholerny fuks. Jak ja to przeżyłem. Widzę, że tutaj, prócz tego, że była wojna nuklearna, chyba nie tylko ja przeżyłem, a jacyś maruderzy podrzucają tutaj bomby. Niebezpiecznie, naprawdę niebezpiecznie, ale węgiel jest. <laughs> Zawsze spokojnie. Najpierw kobla mamy.
Hop, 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 hop. Niech kobel więc będzie z nami, aby wybudować sobie kilof. Kilof kamienny się o wiele bardziej przyda niż taki dosyć do niczego drewniany. I weźmy trochę tego węgla. No, na pochodnie, sami wiecie. Później tak i tak pójdziemy trochę dalej w świat. Okej, dobra, nie jest tak źle, nie jest źle. Pyk, pyk, pyk. I zaraz wracamy na górę. Może nam się uda dojrzeć, jak wygląda postapokaliptyczny świat w Minecrafcie przez okno w nocy, bo jak wiecie, w nocy wychodzą największe <laughs> syfy, nazwijmy to. Dirt, musimy się dirtem posłużyć i trochę drewnem. W ogóle kiepsko to zrobiłem. Czy coś nam się tutaj pojawiło? Może jakiś mały mieczyk z kamienia. I pójdziemy na zewnątrz. Tak wiecie. Na zwiady, mały rekonesans. Później, jak widzicie, <laughs> będzie lepsza broń. Będziemy mieli czym się bronić, ale też będzie, sądzę, więcej przeciwników. Dobra. Przez okienko coś widać? Nie, nic nie widać. Nie, nie rób tego, Defisto. Najpierw kamień. <laughs> Dobra. Czy jest tu coś, czego się powinienem bać? Szkielet. Znaczy nie szkielety. To nie są szkielety, moi drodzy, to są pozostałości, po prostu mutanty po wybuchu nuklearnym. I tak samo jak tutaj, bardzo myślę, będą... O, ła! Nam przeszkadzali. Dobra, załatwmy tych... O, fuck! To jest niedobrze. <laughs> Myślę, że bezpiecznie będzie jednak przespać tę pierwszą noc, póki jeszcze nie jesteśmy jakoś wybitnie uszykowani. Okej, dobra. Nocka minęła dosyć przyjemnie. Bałem się, że coś nam tu podejdzie i nas zaatakuje. Dobra, ci sobie tu płoną, jak widzicie, nie lubią słońca. Nie wiem, czego to może być efekt. Może zbliżającej się jakiejś katastrofy kolejnej. Mam nadzieję, że nie, bo to by było bardzo niebezpieczne dla mnie. Chciałem jeszcze zobaczyć, co tutaj jest. Może coś się znajdzie. Pająk się znalazł. Zmutowany pies. <laughs> Zmutowany pies nam się na razie nie przyda. I tutaj mamy jakiegoś też, jak widzicie, marudera. To jest bardziej jakiś coś a la kamikadze. Wiecie, stracił sens życia, tak więc postanowił tracić sens życia wszystkich innych. Cholera, żebym ja się nie zgubił. To by... O nie, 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 nie. Tutaj jakiś mutant. Mam nadzieję, że radioaktywne promieniowanie nie będzie jakoś oddziaływało na te potwory, bo to by było straszne. Jakby one zmutowały, byłyby wielkie, to byłyby o wiele bardziej niebezpieczne.
Ten świat jest naprawdę nieprzyjazny, jak widzicie, tak więc ja na razie wrócę do siebie i mam nadzieję, że w kolejnym odcinku zobaczymy się wszyscy razem i że nic się złego nie stanie. Ja oczywiście nie będę tutaj grał. Nie, nie będę tutaj grał, to nie jest taka seria, że ja będę sobie grał, dogrywał sam od siebie. I tylko wszystko będzie dla was. Coś bym zjadł jeszcze przed końcem odcinka i sobie zrobimy mały chlebek. Nasionek się z tego nie da zrobić, tak więc zrobimy tak. I Defisto schrupie chlebusia. Om niom, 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 niom. Moi drodzy, ja się z wami żegnam. Jest niebezpiecznie. Jesteśmy w małym bunkrze, jest po wojnie nuklearnej. Jak widzieliście, nie ma nic. Nie ma trawy, nie ma drzew, nie ma wody. Nie mam pojęcia, jak my to przeżyjemy. Jeżeli filmik wam się podobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, komentarza, czego tylko chcecie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!